Puste szkolne korytarze to znak, że uczniowie mają dwa tygodnie wolnego. W tym roku wyjątkowo szybko, bo zaledwie kilkanaście dni po ponadtygodniowej przerwie z okazji świąt i Nowego Roku. Aby nie nudzić się w czasie ferii, można oczywiście wyjechać z miasta, ale ci, którzy zostają, także nie muszą narzekać. Oferta jest bogata. Zimowa aura to okazja do zabaw, choćby takich, jakie organizuje Dom Kultury przy parafii Świętego Józefa na Leszczyńskim Zatorzu.
Gąski, gąski do domu! Boimy się! Wilka złego! W lesie! Gąski!
Ci, którzy wolą spędzić ferie w cieple niż w śniegu, mogą skorzystać z odpłatnych zabaw z robotami. Cykl spotkań dla dzieci to koszt ponad dwieście złotych.
Dzieciaki najpierw budują swoje roboty, następnie programują za pomocą specjalnych programów na komputerze. Wszystko w formie świetnej zabawy, dzięki czemu dzieciaki nawet nie wiedzą, że podczas tych zajęć wynoszą bardzo dużo wiedzy, wiedzy technicznej, informatycznej i matematycznej.
Jak długo potrwają zajęcia?
Zajęcia trwają do piątku, jest to pięć spotkań po trzy godziny zegarowe, czyli w sumie piętnaście godzin, dzięki którym dzieciaki naprawdę są w stanie wynieść dużo wiedzy z tych zajęć.
Czego się nauczyliście do tej pory?
Mm. No, składania y, różnych maszyn.
Fajne te roboty?
Bardzo.
Wcześniej mieliście do czynienia z takimi urządzeniami?
Nie.
Zajęcia dla dzieci w czasie ferii organizuje też Leszczyński Z H P. W Harcówce na Sokoła zajęcia rozpoczęły się dzisiaj w południe.
Zajęcia trwają do piętnastej i w zależności od tego, jaki temat jest akcji, w tym roku mamy akcję w, w Zaczarowanym Świecie Gier. Przeważnie będą to gry planszowe, ale planujemy też gry terenowe, wyjście w teren, jest śnieg, dopisała pogoda, także może się uda zorganizować jeszcze coś więcej. Nie chcę zdradzać, bo nie wiem, czy to wyjdzie.
Czy chętni mogą się jeszcze zgłaszać?
Tak, jak najbardziej. Z tego, co pan zauważył, jak pan z nami tam był, jest nas troszkę mało, no ale też z tego względu, że no, chyba dlatego, że ferie są w tym roku znacznie wcześniej i dużo rodziców, jak dzwonili, to mówili, że w tym roku dziecko nie będzie chodzić, ponieważ jadą albo w góry, albo gdziekolwiek indziej.
Dzienna opłata za udział dziecka w zajęciach u harcerzy to osiem złotych. W cenie jest także posiłek. Niestety leszczyńskie dzieci mogą tylko pozazdrościć kolegom z Gostynia i Kościana Lodowisk. Po leszczyńskiej lodowej płycie czynnej przed laty zostało niewiele. Władze miasta w tym roku planują budowę nowego obiektu. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.